Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. To już przedostatni vlogmas. Bardzo się z tego powodu cieszę. E, jestem z rana nieogarnięta, dlatego że e, cztery dni w pracy totalnie mnie wykończyły. E, jesteśmy dzisiaj wszyscy razem, bo ja, Mati i Misia, w sumie standardowo. No jesteśmy już po śniadaniu. Idę em, po paczkę, bo właśnie kurier przywiózł nam paczkę, czyli takie ostatnie prezenty. E, no i co? I później Misia idzie spać, a my... Zresztą zobaczycie, co my będziemy robić. Także zapraszam was serdecznie. I otwieramy z Misią razem paczuchę, tak? No otwieraj. Otwieraj. Słuchajcie, e, mm, mówiłam wam, że właśnie przyszła do nas ta paczka e, od Kolo... od Colorland. Także teraz wam pokażę, co zamówiłam. Część wam nie pokażę, bo to będzie prezent, więc nie chcę, żeby ta osoba widziała, co zamówiłam.
Hejo!
Mogę nagrywać dalej? No chodź, pokażemy razem, co zamówiła mama. Bardzo ci dziękuję, dziękuję. No to otwieramy.
No ale to otwieraj szybciej, bo już kolejną podaję.
Już patrz, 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 patrz. O! Szybko otwieramy. Co to przyszło? Mamy jedno opakowanie. Zaraz otworzymy. Dawaj drugie.
Pudełko w pudełku i zawartość coraz.
Szybko, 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 trzeba szybko, bo tu Michalina podaje. Dobra. I co? Zobaczymy, co jest w środku. Zobacz. Co tu jest? Mała misia. Wow.
Co to jest?
Fotoksiążka.
Po co?
No bo nie chciałam wszystkich zdjęć wywoływać, a tak ma, a tak ma wszystkie zdjęcia z tego w formie książki. E, mamy bardzo dużo zdjęć z Michaliny urodzin, sesji. To nie chciałam wszystkich zdjęć wywoływać, bo po prostu już mamy bardzo dużo tego, tych albumów. A tak stwierdziłam, że zamówię jej taką pamiątkę w formie, pamiątkę w formie właśnie fotoksiążki. No tutaj właśnie tutaj przejęła już.
Żeby nie podarła.
Właśnie wiem. Przyjęła już tą fotoksiążkę, a tu mam z jej urodzin. A, co tutaj mamy? I to tak wygląda. Można w ogóle na tej stronie zam- pozamawiać w różnej formacie. No i o, tak to, tak to wygląda. W takiej. Można sobie oczywiście pozmieniać format. I o, tak to wygląda. Fajne, nie?
Ona myśli, że to jest książka. <laughs> Chodź tu, zobacz. To nawet sobie może, fajne jest w formie prezentu dla kogoś. Nie? No i słuchajcie, kolejna, kolejna rzecz, którą zamówiłam. Misiu, ale uważaj, skarbie. Kotek, chodź tu, przypilnuj jej. Widzisz, tutaj jest mama, tata. Tu jest mama i... O. No, zaraz do góry nogami jesteś. Widzisz, jaka fajna pamiątka? Jaka byłaś malutka. Tu tata. Tata, tak, tu jest tata. A misia gdzie jest? Pokaż paluszkiem, gdzie jest dziś.
Tata.
Tata. A tu jest misia. Patrz, misia. No patrz, misia. Tu jest. <laughs> Widzisz, no do ciebie, do ciebie mówi mama, a na mnie tata. <laughs> Tak, jest misia. Widzicie, jest po prostu szał na książkę. Wiecie, to jest fotoksiążka, więc zamiast tego, że misia uwielbia książki, to ona już myślała, że to jest książka dla niej, więc...
To jest książka o niej.
A to jest książka o niej. Tak! Dobra, lecę, ten. Odpalamy kolejny. Wow! Kalendarz na każdy, na każdy miesiąc. Nie będę wam pokazywała, bo tutaj w takiej właśnie formie, że mamy zdjęcie i co?
To samo. To samo co mamy.
Tak, tak, bo ja to wzięłam właśnie, że na każdy rok, na każdy miesiąc. Tak, tu jest mała Michalina z tatusiem na placu zabaw, robi buju buju. Tak? Tak, <laughs> tak. A mogę dalej zobaczyć, co tam? No, idziemy dalej zobaczyć.
Zaraz pognie. Nowy kalendarz zaraz będzie pognieciony.
Jest mała Michalina.
A nie chcesz starego?
To otworzę, dobra? O, i tu jest misia z Miją. Jest piesek.
Siwą.
Tak?
Co roku ten pies ma inną maść.
W ogóle słuchajcie, siedzę sobie. Zaraz misia będzie szła spać i jakoś tak na TikToku coś widziałam, jakiś filmik z melodią z listu do M. I sobie tak pomyślałam, że o, może włączę właśnie sobie listę do M. No i właśnie sobie odpaliłam. Położę to, co włączę. A tymczasem idę położyć mi się spać.
Słuchajcie, chciałam sobie włączyć listy do M, tak jak wam mówiłam. Się położyłam spać, później, e, jak widzieliście, Mateusza strzygłam. No i teraz mówię, a dobra, Mati poszedł się myć, a ja w tym czasie sobie włączę listy do M. I kurde, nie wiem, co się dzieje. Bo włączam, a tam w ogóle nie ma obrazu, tylko jest dźwięk. Wyłączyłam i włączyłam jeszcze raz, więc zobaczymy. Działa. Czyli się po prostu application um, zepsuła. Dobra, działa. <laughs> Będę ryczeć. Nie patrzcie na syf, bo muszę te butelki sprzątnąć, ale e, już taki czuję świąteczny klimacik. <laughs> Nie wiem czemu, słuchajcie, ja zawsze na listach do M, na pierwszej części w sumie zawsze tylko płaczę. To w sumie na wszystkich częściach płakałam, ale jednak ta pierwsza część mnie najbardziej rozczula. I jest naprawdę fajna, fajnie jest zrobiona. Druga jeszcze tak można powiedzieć, że spoko. Ta druga, druga część też jest nawet spoko zrobiona, ale jednak ta pierwsza ma to coś w sobie. No, nie wiem, jakoś mi się głos tutaj łamie. <laughs> Dobra, czekam na Mateuszka i, i oglądam sobie. Już słuchajcie, człowiek jak się ogarnie, to od razu jakiś taki ładniejszy się robi w ogóle. Jeszcze włosy mi nie wyschły do końca, ale jadę dzisiaj na rzęsy, także musiałam głowę umyć, ogarnąć się. No ale Mateusza też strzygłam, tak jak widzieliście, no to też chciałam się umyć, bo jednak jak go strzyga, to jestem cała we włosach. No, więc y, misia już powinna zaraz wstać. Ja się zbieram y, i jadę na rzęsy, a wcześniej jeszcze do galerii po resztę prezentów. Miałam, myślałam, że już ogarnęłam wszystkie, ale jednego okazało się, że nie. Wczoraj to miałam zrobić, ale przez to, że był duży ruch, zapomniałam całkowicie o tym. Także ee, dzisiaj będzie krótki vlogmas, dlatego że na bieżąco go montuję, żebyście jeszcze dzisiaj mieli o dziewiętnastej, także trzymajcie za mnie kciuki, żeby się udało.
Nie, nie, dziękuję.
Ja za każdym razem, jak to oglądam, <laughs> zawsze rozczulała mnie ta scena, jak najbardziej, jak, nie, jak się dowiedziałam, że nie będziemy mogli mieć dziecka. I mimo, że nie straciłam e, ciąży nigdy, to bardzo się z tym utożsamiałam.
Małgorzato,
Potem taki ból straty jest najgorszy.
uspokój się.
Proszę cię. Przestań.
Właśnie byłam w galerii, zakupić ten ostatni prezent i lecę teraz na rzęsy, bo już jestem spóźniona. Zawsze coś się dzieje, zawsze są jakieś korki w momencie, kiedy ja się śpieszę. W Otwocku, okej, mo, mo, może się tak zdarzyć, że te korki będą, ale no nigdy w tym miejscu. Mm, jest już trzydzieści, jest czternasta trzydzieści dwa, a ja od dwóch minut powinnam już być chociażby na miejscu. A mam mało, ma, mamy, tak naprawdę to jest zaraz tutaj, tylko po prostu samochodem jest dłużej. Pewnie na piechotę poszła, byłoby szybciej. No ale jadę na rzęsy, później wracam mm, i, i trzeba nas spakować, bo jeszcze jest, nie jesteśmy spakowani. I w ogóle i prezenty muszę mi się po, po, popakować. I no, masakra. Właśnie, słuchajcie, wyszłam z tych rzęs i jadę teraz do Biedronki po parę rzeczy. Albo może nie, nie wiem. O! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, albym się wywaliła. Jakiś kamień tu był. <laughs> Dobra, ciemno jest. Lecę. Słuchajcie, idę właśnie do Rossmanna, a jest tyle ludzi, że nie mam gdzie zaparkować. Wiecie co, wiecie, co jest piękne? To, że jadę i śnieg pada. <laughs> A ja tak mówiłam, że Boże, fajnie było, jakby śnieg padał. Zobaczcie. Pada. Wiem, że pewnie do jutra nie będzie tego śniegu, ale to tak bardzo cieszy. <laughs> Ale byłoby fajnie, jakby na Wigilię spadł śnieg. Zobaczcie, czy to nie jest coś pięknego, jak tak śnieg pada? Pierwsza tura, słuchajcie, <laughs> nie wyszła, bo, bo za ciasno poukładałam. A ja nie będę przedłużała już tego vlogmasa, bo chcę, żebyście jednak jeszcze dzisiaj zobaczyli um, u mnie na kanale. Także dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie, już ostatnim. Buźka, pa pa!